Dzień dobry.
Hejka, <laughs> hejka, witajcie. A nie odzywaliśmy się kilka dni, ale teraz jest czwartek, łowimy ryby od niedzieli. No i kilka punktów takich podsumowujących to, co zrobiliśmy, albo to, co nam się udało osiągnąć, albo czego nam się nie udało osiągnąć. I warto obejrzeć materiał do końca, bo będzie też tam, nie będzie tu dzisiaj jeszcze informacji o konkursie, który, który będzie. Natomiast być może konkurs będzie dotyczył tego, co w tym materiale usłyszycie. Także warto się skupić na tym, co, co mówiliśmy.
Tak.
Wrażenia ogólne?
Wrażenia ogólne bardzo dobre. Duża woda, dużo wód wokół. E, fajne łowienie, fajny sprzęt, fajna łódź. E, no ryby chimeryczne strasznie.
Tak, jesteśmy kilkaset kilometrów nad Sztokholmem i niestety są to jeziora, w których są pstrągi i Szwedzi bardzo mocno dbają o to, żeby te pstrągi były, więc niekoniecznie mm, cieszą się z tego, że są tam szczupaki albo okonie, albo wszystkie inne stworki, które mogłyby im te pstrągi wyjadać. Także
No tam sukcesywnie zmniejszają tą populację szczupaka, przez to trudno nam jest się każdego dnia dobić do dużej ilości tego szczupaka, no ale w sumie każdego dnia coś łowimy.
coś łowimy, tak. Poza w sumie jeden dzień.
Okoni też sporo.
Niedziela, byliśmy na jeziorze koło domku.
Oj, ciężko było. <laughs> To chyba był najgorszy dzień z tego wszystkiego, tak myślę.
A nic nie złowiliśmy?
No nie no, złowiliśmy wtedy, nie? Ale to pierwsza woda, pamiętam, pierwszy wyjazd. Takie plany ambitne, że będzie po czterdzieści szczupaków <laughs> na głowę.
Tak, na głowę.
A tu się okazuje kilka sztuk, kilka okonków. Ale woda fajna, bo potem przy kolejnych wyjazdach były wyniki, było sporo okoni, było sporo szczupaków, więc możliwe, że to była kwestia e, pogody, ciśnienia.
Może być. Największy okoń z poniedziałku, z niedzieli, pamiętasz?
Mm, trzydzieści, cztery dychy, cztery dychy gdzieś tak.
trzydzieści osiem i był twój.
trzydzieści osiem. A, trzydzieści. A szczupak? Z tamtej wody osiemdziesiąt cztery.
osiemdziesiąt cztery. Tak, szczupaka osiemdziesiąt cztery. To nieduży szczupak, ale, ale dał nam wtedy sporo zabawy, bo, bo był po prostu. Nie, nie było łatwo wcale, wcale dostać jakieś ryby. Także przerzuciliśmy trochę tych ryb, ale niekoniecznie ilości nas zadowalały. Poniedziałek
Poniedziałek. Poniedziałek to była wyprawa na sąsiednie jeziorko. Piękna woda, przecudna, e, przejrzysta bardzo. E, I no Eldorado.
do dwunastu metrów przejrzystości.
Tak, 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 tak. I Eldorado, tak naprawdę pierwsze, znaczy pierwszy rzut jak zawsze pusty, no bo tak musi być, żeby było szczęście.
<laughs> Tak.
<laughs> Ale każdy kolejny tak naprawdę okoń za okoniem.
Dużo okoni połowiliśmy i były tam ryby przyjemnych rozmiarów.
Chociaż też czterdzieści centymetrów nam się nie udało przebić.
No nie.
trzydzieści osiem ponownie.
Ale na tym zbiorniku są palie i no słuchajcie, miałam branie pali.
Tak. Palie, pstrągi.
Tak naprawdę frajda niesamowita. No jak sum przygwoździła do ziemi wszystko, do dna, co możliwe. No i niestety plecionka nie wytrzymała, przetarła się o dno i no i potwór.
No, palia poszła w kamienie, przynurkowała w kamieniach i wygrała no, ten pojedynek. Ale była to duża ryba, zdecydowanie.
Płakałam, płakałam przez najbliższą godzinę, nie mogłam się z tym pogodzić. Chłopaki łowili dalej okonie. Nie pamiętam, tam szczupaki też wtedy chyba.
Dwa jakieś przypadkowe, nieduże szczupaki przy okoniach, więc to nic nie reagowały w ogóle na duże przynęty. Zresztą w totalu, poza tym jednym szczupakiem, większość jest złowiona na małe przynęty. To są przyłowy przy okoniach.
Tak.
Jak się nastawiamy tylko na szczupaki, to one nie bardzo nie chcą dużych przynęt teraz, wolą małe i to widać potem, jak, jak, jak ty łowisz, że jednak mniejsze przynęty. No ja konsekwentnie będę cały czas ciepał większymi rozmiarami. Co prawda to tylko dwadzieścia centymetrów, ale
<laughs> Ale robię różnicę, słuchajcie.
no tak, tak. Wtorek?
Wtorek to był jeszcze raz ten sam zbiornik. Stwierdziliśmy, że uderzymy na dalsze połacie wody, bo ta woda była naprawdę duża. No i co? No i nie było tak fajnie jak dzień poprzedni. Nie wiem, co to było spowodowane.
Nie no, w ogóle ryby się wyłączyły całkowicie. Um,
Szukaliśmy ich wszędzie tak naprawdę. Mając sprzęt, widzieliśmy, gdzie są ławice. Podkładaliśmy im pod nos wszystko, co jest możliwe, co mieliśmy w pudełkach. No one się z nas śmiały po prostu.
tak, na Panoptixie było widać fajnie, jak okonie, całkiem przyzwoite okonie podpływają do naszych przynęt i się patrzą, nie? I nie reagują w ogóle. Można było zmieniać kolory, zmieniać przynęty, rozmiary, e, woblery, jerki, małe, duże jakieś gumy i tak dalej. No zero reakcji. Szczupaki zresztą też. Ryby były mało aktywne, stały oklejone pijawkami przy dnie i tam sporadycznie coś nam się udawało złowić.
I?
Środa, czy jeszcze wtorek?
A, no bo jeszcze chyba był wtorek, to był, co nas tak zastała ta ulewa? To było wtedy?
Nie, w środę.
W środę, no <laughs> dobra, okej.
W środę. Wtorek zwinęliśmy się w, w sumie gdzieś około siedemnastej, bo burza przyszła.
A, uciekaliśmy przed burzą, no tak, tak, tak.
Tak, zwialiśmy z wody przed burzą.
Przy okazji poszaleliśmy trochę motoróweczką. <laughs> Ale było super, pomimo tego, że no nie nałowiliśmy, a zjeżdżaliśmy o której? siedemnasta godzina jakoś tak.
Jakoś koło siedemnastej skończyliśmy. Teoretycznie w dobrym czasie, bo powinniśmy jeszcze siedzieć i łowić, no ale burza na wodzie to nie jest zbyt mądre spędzanie takiego czasu, więc oddaliliśmy się w planowanym, <laughs> w planowanych podskokach, że tak powiem.
Grzecznie.
No i co, środa?
No środa to był taki dzień, gdzie mieliśmy duże przemyślenie odnośnie tego, czy walczyć jeszcze raz na tej wodzie, na której byliśmy dzień wcześniej, czy dać szansę temu zbiornikowi, na którym jesteśmy, na którym mamy domek.
No i, no i zdecydowaliśmy się, że ze względu na warunki pogodowe, bo po południu bodajże miała się tam pogoda mocno popsuć.
Burze, zapo- były zapowiadane burze, zapowiadane deszcze, deszcze przyszły szybciej niż je zapowiadano, a do tego mieliśmy trzynaście metrów na sekundę wiatru, a z racji tego, że zbiornik ma dwanaście tysięcy hektarów, no to te trzynaście metrów na sekundę nie wszędzie pozwala sobie komfortowo wędkować. Łodzie są bezpieczne i duże, więc pływać można, ale wędkowanie już nie sprawia przyjemności, więc szukaliśmy takich trochę zaciśniejszy, zaciszniejszych miejsc.
No i też było ciężko, nie było łatwo na początku.
Cały dzień był smutny. Ja się nastawiłem tylko i wyłącznie na szczupaki, więc katowałem wodę cały czas z przynętami szczupakowymi. Ty...
Ja walczyłam na okonie i, i było naprawdę ciężko je gdzieś pozyskać.
Tak.
Grupowały się w różnych miejscach, nie interesowały się przynętą. Um, nieważne, co byśmy im tam podstawiali, nie podpływały też grube ryby, które by pilnowały tego stada.
Ale mieliśmy kilka ryb. No największa ryba wczoraj miała trzydzieści osiem centymetrów.
Okonek.
Tak.
Tak, to prawda.
No to już przyjemny, przyjemny okoń. No, chciałbym cały czas łowić okonie trzydzieści osiem centymetrów. Bym się cieszył.
Bo najlepsze było popołudniem w sumie, a nie przed południem. E, największy...
Przed samym deszczem.
Tak jest. Wyobraźcie sobie z pięknej pogody chmury, ulewa, deszcz. Szukamy jakiegoś zacisznego miejsca, gdzie można by było odpocząć i to przeczekać, chociaż wiedzieliśmy, że to nie jest <laughs> możliwe. I zupełnie przypadkowo pojawia nam się chyba olbrzymia, jedna z większych ławic, jaką widzieliśmy, okoni.
Tak. Pilnowana przez bandę okoni.
Tak, no i do niej dopadliśmy, no i tam było fajne Eldorado, nie powiem. Pomimo tego, że byliśmy przemoczeni, nikt nie odpuszczał, walczyliśmy do samego końca i te okonie sukcesywnie odławialiśmy jeden po drugim.
No, no i dzisiaj mamy czwartek. Uznaliśmy, że jedziemy na zupełnie inną wodę.
To tu?
Tak, jesteśmy na tej wodzie właśnie.
Ile ona ma hektarów?
Wiesz co, nie wiem, ale jest znacznie większa niż nasze dwanaście tysięcy.
No więc, y,
Kilkukrotnie, więc y, trzeba by było sprawdzić. Stoimy na części, y, trochę wiatr się uspokoił. Jesteśmy na nawietrznej, ćwiczymy szczupaki.
tak,
Największy szczupak, dzisiaj Anita, gratulacje.
osiemdziesiąt cztery, tak jest.
Czy pięć twój był, czy sześć? sześć, osiem.
A przy osiemdziesiąt sześć!
No właśnie, osiemdziesiąt sześć.
I co ważne, słuchajcie, dzisiaj walczymy mała i duża przynęta, czyli Daniel cały czas męczy duże gumy, ja nastawiłam się na jerki i na te jerki robią najlepsze wyniki w sumie.
Tak, mniejsze jerki dają więcej ryb. Ja nie mam kontaktów, no łowię na duże jerki, duże przynęty, duże gumy. No naj, najniżej schodzę do dwudziestu centymetrów i no cały czas nie, ale jeszcze nie wiem, która jest. Prawie osiemnasta. Jeszcze do końca o dwudziestej około mają się pojawić deszcze, chociaż na razie pogoda jest piękna. Przeszedł lekki deszczyk tam z pięć minut, około dwudziestej mają się pojawić deszcze, więc na razie jeszcze wędkujemy. Cały czas liczę, że może się uda trafić rybę dnia, tak zwyczajnie w świecie. No, przekroczymy stówkę i będzie, będzie, będzie duże zadowolenie. Jutro planujemy też tutaj przyjechać.
Tak.
Jest to fajna woda, jest tutaj dużo szczupaka, tych szczupaków kilkanaście w sumie dzisiaj na łódce się pojawiło. E, mniejsze, większe. No celujemy cały czas w duże ryby, ale na razie one też cały czas szczupaki są oklejone pijawami, siedzą gdzieś pochowane w kamieniach na płytkiej wodzie. No i, i co? I tyle, no, kombinujemy. Ja i kilka okoni, chyba największy ma tam z trzydzieści pięć centymetrów.
Tak. No, w wolnej chwili gdzieś jak pojawią nam się na sondzie, no to e, próbujemy je odłowić. Czasami nam się udaje, czasami nie, ale głównie nastawieni jesteśmy tutaj na szczupaki, no i wybieramy skaliste brzegi, kamienie, w których siedzą, bo siedzą na płytkiej wodzie, więc
Tak. Jakoś takim dzisiaj lepiej pasuje. I pomimo, że świeci słońce, to zdecydowanie metrowa woda albo półmetrowa woda im odpowiada.
i to tyle.
Na razie tyle.